No jest, stało się. Adrian Newey dołączył do Astona Martina, a Fernando Alonso zmienił dietę, ale nie przez Adriana Neweya. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku. Czekaliśmy, czekaliśmy i doczekaliśmy się, chociaż to już była tak naprawdę tajemnica Poliszynela. Adrian Newey dołączył do Astona Martina. W tym odcinku powiem, co się z tym wiąże i dla Adriana Neweya, i dla Astona Martina, i skąd w ogóle się wzięła taka decyzja, bo oczywiście Newey wytłumaczył nieco więcej. Potem zaatakował stację Sky, taką, która chyba najwięcej znaczy w świecie dziennikarskim, w świecie Formuły 1. No i Adrian Newey ma zarzuty. Poza tym tak, rzeczywiście będzie znowu o jedzeniu, tym razem o Fernando Alonso, o Olim Bearmanie, który przejedzie cały weekend Formuły 1. Tego jeszcze nie miał oczywiście w przyszłym sezonie, będzie mieć, ale w Baku po raz pierwszy. Zasmakuje tego od początku do końca. Będzie o bracie Kevina Magnussena, który, kto wie, być może pójdzie śladami swojego ojca Jana i brata Kevina oczywiście. No i o czym jeszcze będzie? Russell Antonelli, trochę o McLarenie, o złamaniu limitów budżetowych, a właściwie zasad formalnych związanych z limitami budżetowymi przez Alpine i Hondę. To jest kwestia limitów dla działów silnikowych, takie też są. Jeśli pozwolicie, to zacznę od Fernando Alonso, bo ostatnio mówiłem o tym, że Lando Norris ma problemy z jedzeniem i moim zdaniem to jest coś, nad czym powinien popracować, dlatego że problemy z jedzeniem i piciem są związane ze stresem, jaki mu towarzyszy przed kwalifikacjami i przed wyścigiem. A jeśli tak, no to znaczy, że gdyby tego stresu nie było, to Lando Norris mógłby być moim zdaniem lepszym kierowcą i to mu na pewno nie pomaga, więc ciekawe, czy nad tym pracuje, czy nie. Zostawiamy Lando Norrisa, bo już dużo o tym pisaliście w komentarzach do poprzedniego odcinka, ale okazuje się, że Fernando Alonso też zmienił dietę nie tak dawno temu, 8-9 miesięcy temu <laughs> powiedział, to w sumie nawet fajne, że Pedro de la Rosa, z którym oczywiście świetnie się znają z Astona Martina, je za trzech, że on po prostu wsuwa tyle, że koniec świata. A Fernando Alonso w pewnym momencie poczuł, że czuje się taki ociężały, może trochę osłabiony, zmęczony. O, może to by było lepsze słowo i że coś musi zrobić. Oczywiście ma wokół siebie wielu różnych specjalistów, doradzili mu zmianę diety, zmienił, wyeliminował mięso i ryby. Nie tak super radykalnie, zdarza mu się, ale stara się eliminować. I od tego czasu twierdzi, że czuje się zdecydowanie lepiej. 43 lata Fernando Alonso, niezniszczalny, cały czas w dobrej formie i zdaje się, że jeżeli będzie się trzymać tej diety, no to <laughs> może w takiej formie być jeszcze dłużej. Zmiana diety oczywiście towarzyszyła wielu różnym sportowcom, większości z nich wyszła na dobre. Nie chodzi o to, żeby coś robić na siłę, tylko dopasować do potrzeb organizmu. Nie jest tak, że wszystko tam, o czym się często mówi, gluten na przykład jest zły, tylko jest zły dla tych, którzy źle tolerują gluten, czy też laktozę. No i nie będę tutaj wątków dietetycznych wplatał i rozwijał, ale wydaje mi się, że to w sumie ciekawa historia. I z tym Pedro de la Rosą też widywałem go i widuję jakoś tam dosyć regularnie, kiedy mam okazję pojawić się gdzieś przy okazji wyścigów Formuły 1, to ostatnimi czasy raczej nie, ale testy przedsezonowe tak, albo gdzieś przy innych okazjach. Dobrze wygląda Pedro de la Rosa. Nie powiedziałbym, że tam je za trzech. No ale Fernando Alonso <laughs> wie, co mówi. Bottas rozważa swoją przyszłość i to jest bardzo ciekawy wątek w pewien sposób też związany z Fernando Alonso, bo tak naprawdę powiedzmy sobie szczerze, że w Formule 1 zostało jedno miejsce do zagospodarowania, biorąc pod uwagę to, że tam VCARB i Red Bull rozwiążą to wewnątrz zespołowo, czyli tam jest trzech kandydatów, a dwa miejsca tak naprawdę, to znaczy to Sergio Pereza zajęte, ale ze znakiem zapytania, wiadomo, w VCARBie Tsunoda, Ricciardo, Lawson, no więc ktoś wypadnie z tego składu, kto nie wiadomo. Natomiast jeżeli chodzi o Sauber Audi, no to tam jest jedno miejsce obok Nico Hülkenberga. Valtteri Bottas walczy bardzo mocno i twierdzi, że no jakby sytuacja nie jest idealna, ale co on właściwie ma zrobić? Mówi tak: teoretycznie powinienem być w dobrej sytuacji, mam doświadczenie i myślę, że tego właśnie potrzebuje zespół. Rozmawiał z Mattią Binotto. Mattia Binotto powiedział mu: Valtteri, masz czystą kartę, udowodnij swoją przydatność dla zespołu i na pewno weźmiemy cię pod uwagę. Zdaje się, że Guan Yu Zhou aż tak nie jest brany pod uwagę, ale to z kolei wiąże się z kolejnym wątkiem, dlatego że Mattia Binotto widzi w zespole Gabriela Bortoleto, czyli Brazylijczyka z Formuły 2, który jest w programie rozwojowym McLarena i ostatnio zaimponował, wygrywając wyścig z ostatniego miejsca. Mattia Binotto widział to we Włoszech. Mało tego, widziano go, jak rozmawiał z Gabrielem Bortoleto. Mało tego, menedżerem Brazylijczyka jest Fernando Alonso, a Fernando Alonso również pofatygował się do Saubera, żeby tam porozmawiać, więc coś jest na rzeczy. No i teraz Audi Sauber rozważa zatrudnienie Gabriela Bortoleto, ale ponieważ jest protegowanym, jest w programie rozwojowym McLarena, no to zgodę musi wyrazić McLaren. I jak donosi brazylijski Grande Premio, McLaren wyraził taką zgodę na dwuletnie wypożyczenie Brazylijczyka, bo zależy im na tym, żeby chłopak się rozwijał i kto wie, co będzie za 2 lata, być może, nie wiem, Lando Norris będzie chciał odejść, będą szukać nowego kierowcy. Gabriel Bortoleto jest w kręgu ich zainteresowań i wiedzą, że to jest kierowca przyszłości, więc chcieliby, żeby się jakoś rozwijał. W Audi Sauberze mógłby się rozwijać też bez wielkiej presji, no bo nie spodziewamy się tam jakichś wielkich wyników w najbliższym czasie. Mówiłem o tym ostatnio, zmienili swoje zapatrywania na najbliższą przyszłość, co jest w pewien sposób zawstydzające. Przesunęli tę cenę na poza 2028 rok, bo zdają sobie sprawę z tego, że te cele są praktycznie nie do zrealizowania, biorąc pod uwagę, w jakiej kondycji jest w tym momencie Sauber Audi. No więc Gabriel Bortoleto myślę, że jest ciekawą postacią, natomiast jeżeli chodzi o Valtteriego Bottasa, to problem z Bottasem miałby polegać na tym, że gdyby zabrakło Guan Yu Zhou, to zespół nie będzie miał takiego wsparcia finansowego, bo Chińczyk wnosił dużo pieniędzy. Natomiast no, jeżeli teraz będą mieli do wyboru Bortoleto, z którym nie wiążą się takie pieniądze, i Bottasa, z którym się wiążą, no pytanie, co jest dla nich ważniejsze, doświadczenie czy też młodość. Zobaczymy. No i oczywiście w tym wszystkim jeszcze pieniądze. Przypominam, że od stycznia 2025 Audi będzie 100% udziałowcem Saubera, przejmie po prostu wszystkie udziały. To co? Are you ready na Adriana Neweya? Wszyscy się tego spodziewali. Sky zorganizował specjalną audycję, specjalny program związany z przyjściem Adriana Neweya. Dlaczego w ogóle jest tyle zamieszania wokół Adriana Neweya? Zaraz niektórzy się będą denerwować. Dobra, ile o tym dziadku można gadać? 65 lat chyba ma Adrian Newey. No można gadać, słuchajcie, <laughs> można gadać dużo, bo ma się czym poszczycić. 25 mistrzowskich tytułów, w sumie 13 mistrzowskich samochodów. Jest tak, że gdzie się pojawia Adrian Newey, tam się pojawiają sukcesy. Gdzieś tam w komentarzach widziałem taki wpis, ktoś napisał, że no ale tam nie wiem, jak Mercedes zdominował stawkę, to gdzie był Adrian Newey? No był w Red Bullu. Mało tego, rozważał odejście z Red Bulla, tak był wściekły razem z Christianem Hornerem na to, że Renault nie jest w stanie dostarczyć odpowiednich jednostek napędowych do samochodu, który był bardzo dobry. Bo oni naprawdę mieli niezły samochód pod względem docisku, natomiast piekielnie brakowało im dobrych jednostek napędowych. No, przejścia były z tymi silnikami Renault straszne, awantury z Cyrilem Abiteboulem, dantejskie sceny się tam działy, ale nie byli w stanie tego zrobić, więc odżyli, kiedy podpisali kontrakt z Hondą, która już nabrała doświadczenia odchodząc z McLarena i nagle się okazało, że te samochody jeżdżą. Dobra, co zaproponowano Adrianowi Neweyowi, bo wydaje mi się, że to też pokazuje i on tłumaczył skalę zaangażowania Astona Martina i dlaczego zdecydował się na współpracę z Astonem Martinem. Po pierwsze powiedział, że Lawrence Stroll jest takim szefem zespołu, właścicielem też zespołu starej daty i jemu to bardzo pasuje, bo ma takie ambicje, jakie ma, czyli bardzo duże, ale ma duży budżet, wie czego chce, wie jak to osiągnąć i po to zatrudnił Adriana Neweya. 30 milionów funtów, czyli 40 milionów euro, no mniej więcej rocznie miałby zarabiać <laughs> Adrian Newey. Kupa forsy, na pewno tam w grę wchodzą jeszcze jakieś bonusy. Gdyby zdobyli mistrzowski tytuł, no to wiadomo, swoją drogą dajcie znać, czy wierzycie, że Aston Martin jest w stanie zdobyć mistrzowski tytuł, jeśli w składzie będzie Lance Stroll, nawet gdyby Adrian Newey przygotował fenomenalny samochód. Dadzą radę czy nie? Dajcie proszę znać w komentarzach i jak zwykle będzie mi bardzo miło, jeśli ci, którzy jeszcze nie subskrybują, zasubskrybują ten kanał i będą ze wszystkim bardzo na bieżąco, a ja się będę cieszył, że jest więcej obserwujących.
Co go przekonało? Mam na myśli Adriana Neweya. Wizja Lawrence'a Strolla, nakłady, jakie łoży na Astona Martina, nowa fabryka, która się rozbudowuje i otwiera nowe działy, tunel aerodynamiczny, to, że stawia na najlepszych, bo to przecież on zatrudnił Sebastiana Vettela, później Fernando Alonso. Tak, wiem, jest Lance Stroll. Myśli o zatrudnieniu Maxa Verstappena i z Adrianem <laughs> Neweyem na pewno będzie łatwiej. Zatrudnił wielu znakomitych inżynierów z Cardile na szczycie, tak można powiedzieć, bo to był dosyć istotny transfer. No i że zaproponował mu udziały, to znaczy stał się partnerem po prostu. Im lepsza będzie sytuacja Astona Martina, tym więcej zysków będzie czerpać Adrian Newey, więc tych 40 milionów euro rocznie ok, ale jeśli wypracują jakąś zwyżkę i będą się dzielić po prostu pieniędzmi, to Adrian Newey dostaje jeszcze więcej. No więc teraz Adrian Newey jest nazywany partnerem. Mało tego, dał mu wolną rękę Lawrence Stroll w organizacji całego zespołu. Na razie nic się nie zmieniło, na razie jest struktura taka, jaka była, ale jeśli Newey stwierdzi, że to powinno być zorganizowane w inny sposób, to to w inny sposób zostanie zorganizowane i Lawrence Stroll po prostu powie, róbcie tak, jak mówi Adrian Newey. Ciekawa się rysuje przyszłość. Oczywiście skupi się na pracach nad samochodem na 2026 rok. To jest dla niego wyzwanie. Najbliższe sezony, no nie należy się spodziewać zbyt wiele. Fernando Alonso też ostatnio o tym opowiadał, że tak naprawdę to oni już czasami są gdzieś na pozycji 14, 15, no więc 11 miejsce w jego wykonaniu uważa za sukces. Wiadomo, że Fernando Alonso też się <laughs> zawsze buduje w jakiś sposób i tworzy też taką aurę wokół siebie, ale no nie oszukujmy się, że Aston Martin zjechał z osiągami i to dosyć znacznie. No pewnie, no co jeszcze zdecydowało o tym i kiedy decyzję podjął Adrian Newey? Decyzję podjął w kwietniu po Grand Prix Japonii, nie wiedząc, na co się zdecyduje. Przekonało go poza tymi argumentami. Po pierwsze to, kiedy Lawrence Stroll zaprosił go do zwiedzenia fabryki i to, jak twierdzi Newey, bardzo dużo mu dało, bo zobaczył skalę, rozmach, wizję Lawrence'a Strolla, był w stanie z nim wtedy dłużej sobie porozmawiać. No a poza tym żona. Żona Adriana Neweya, czyli Amanda, <laughs> stwierdziła, że on musi znaleźć jakąś pracę, bo jak będzie jej siedział nad głową w domu i się nudził, to wszyscy oszaleją. W związku z tym trochę go wypchnęła i powiedziała: Adrian, idź człowieku, rób coś, bo to jeszcze dla ciebie nie jest czas. 65 lat, spokojnie. Przyjdzie taki moment, że tam będziesz sobie siedział w ogródku i patrzył na swoje osiągnięcia, a na razie zajmij się tym, co kochasz najbardziej, no i będzie się pełnoetatowo zajmował, nie tak jak w Red Bullu, trochę bardziej dorywczo, skupiając się też na innych projektach. Tutaj poświęca cały czas, żeby zbudować mistrzowski zespół Astona Martina. Jak waszym zdaniem uda się?
Czy się nie uda? Czekam na wasze komentarze. Oczywiście komentarzy ze strony Adriana Neweya było bardzo dużo, no i uderzył też w telewizję Sky i to w dosyć mocny sposób. Powiedział, że demonizowali swojego czasu i Maxa Verstappena, i Sebastiana Vettela, że i Max, i Seb. Tam chodziło o tę akcję z Multi 21, rywalizacją z Markiem Webberem, że przedstawiali go w złym świetle i że Maxa też przedstawiali w złym świetle. Zacytuję, żeby nie było tak, że coś zmyślam. Po pierwsze, obaj, czyli Vettel i Verstappen, doświadczyli pewnego rodzaju demonizacji, co było bardzo niesprawiedliwe, a może jest to trochę wina brytyjskich mediów. Tu uderza we wszystkie brytyjskie media. Sky ma ogromny wpływ na całym świecie dzięki swoim wynikom oglądalności, ale ich widownia nie jest tak naprawdę międzynarodowa. Ich relacje są dość nacjonalistyczne, ośmielę się tak powiedzieć, i to może mieć wpływ. To teraz zresztą tendencja w dziennikarstwie, gdzie albo stawia się ludzi na piedestale, albo się ich niszczy. Z tym ostatnim zgadzam się, bo to się klika po prostu. To jest najłatwiej, zero-jedynkowo. Albo ktoś jest bohaterem, albo jest debilem. Po środku nic nie ma. Ja się z tym nie zgadzałem, nie zgadzam. I jak oglądacie odcinki w Oku Padoku, to wielokrotnie broniłem też kierowców, ściągając na siebie gromy, bo też rozumiem ludzką stronę i rozumiem też, że nie każdy i nie zawsze jest bohaterem, że wpływa na to wiele czynników i że nie jest tak, że jest dwóch wybitnych czy trzech kierowców, a wszyscy inni to idioci, no bo to by było zupełnie bez sensu. Natomiast co do tego Sky'a, to chciałem się jeszcze odnieść, bo też w naszym światku dziennikarskim różne opinie się pojawiły. Ja to trochę rozumiem, w tym sensie, że wiecie, każde media są osadzone w jakiejś kulturze i są w pewien sposób narodowe. No, kiedy my opisywaliśmy, my polscy dziennikarze, sukcesy czy też porażki Roberta Kubicy, no to też to było nasączone narodową narracją. I to samo robią włoscy dziennikarze z Ferrari, to samo robią niemieccy dziennikarze z Mercedesem czy z Michaelem Schumacherem. Oczywiście topowe media zawsze będą się starały być mocno obiektywne, natomiast no, gdzieś tam ta narodowa narracja się przemknie. Problem ze Skyem jest taki, że mają gigantyczne zasięgi, że zatrudniają no, wybitnych specjalistów, ekspertów, Damon Hill, Nico Rosberg, Jenson Button. No więc w związku z tym zawsze będą patrzeć na ten świat przez pryzmat i potrzeb angielskiej motoryzacji i też mają taką cechę związaną z wyższością angielskich czy też brytyjskich osiągnięć motoryzacyjnych i sportowych. I wydaje mi się, że oczekiwanie od nich, że zawsze będą ultra poprawni, kiedy opisują jakąś rzeczywistość, jest nierealne i po prostu będąc świadomym tego wszystkiego, należy wziąć na to poprawkę i wiedzieć, że niemieckie media będą pisały trochę bardziej tak, włoskie trochę bardziej tak, angielskie trochę bardziej tak. Wydaje mi się, że ten problem ze Skyem po prostu najbardziej dotknął ekipę Red Bulla, no bo też chrzęściło dosyć mocno w ostatnich czasach, głównie przy okazji rywalizacji z Mercedesem, ale rzeczywiście Seb Vettel to też jest tak, tak mi się wydaje, bo pod koniec kariery wszyscy kochali Sebastiana Vettela i dzisiaj też. I wydaje mi się, że Sebastian Vettel bardzo mocno się zmienił. I wtedy, kiedy robił to, co robił, bezwzględnie trochę łamiąc zasady ustalone przez zespół, czy to było fair, czy można powiedzieć, że Seb, byłeś super kumplem? No to zapytajmy Marka Webbera, jakie ma spojrzenie na ten temat. I ostatnio przeczytałem takie zdanie związane ze sprawiedliwością, że nie ma czegoś takiego jak sprawiedliwość. I przykładem na to jest, kiedy lew zjada antylopę. Czy to jest sprawiedliwe? No nie wiem, zależy, czy zapytamy <laughs> lwa, czy zapytamy antylopę. I trochę tak jest w tym przypadku, moim zdaniem. Rzeczywiście pamiętam te komentarze Teda Kravitza, które się pojawiły pod adresem Maxa Verstappena i Lewisa Hamiltona, te dotyczące scenariusza. Nie chce mi się do tego wracać. No jeżeli chcecie, to tam było głośno na ten temat, musieli się dogadywać, przepraszać. Ja mogę z drugiej strony powiedzieć tak, że wiem, że przy okazji różnych historii z Red Bullem, Red Bull wywiera też na dziennikarzy gigantyczny nacisk. I trzeba o tym też pamiętać, że tam kij ma zawsze dwa końce. W związku z tym pamiętajmy o tym, miejmy swoją mądrość, posługujmy się własnym mózgiem i wyciągajmy z tego wszystkiego dobre wnioski. Hawk. <laughs> Jedziemy dalej, bo przed nami weekend w Baku, który uważam, że zawsze jest ciekawy. Tutaj będzie jeszcze ciekawszy, no bo będziemy mieli debiutanta Olego Bearmana. Pojechał już w jednym wyścigu, zastępując Carlosa Sainza. Świetnie sobie poradził w Baku, nie w Baku, tylko w Arabii Saudyjskiej. W Baku świetnie sobie poradził w Formule 2, bo tam wygrał dwa wyścigi. Lubi to miejsce, spędził dużo czasu w symulatorze, no ale inaczej się jedzie Ferrari, a inaczej się jedzie w Haasie. W Haasie będzie oczywiście jeździł w przyszłym sezonie, miał już sesje treningowe, ale co innego jest mieć sesję treningową, co innego jest mieć jeszcze trochę więcej w Ferrari, przejechać nawet kwalifikacje i przejechać wyścig, a czym innym jest pojechać cały weekend, spokojnie się do niego przygotować. No i kto wie, zobaczymy, jak się pokaże. Mamy też Franco Colapinto, którego bardzo chwalił James Vowles za to, co osiągnął Na Monzy. Monza jest innym torem niż Baku. W Baku przede wszystkim przetrwać i dojechać do mety. To jest najtrudniejsze i doświadczenia ubiegłych lat pokazały, że przetrwanie tego wyścigu jest kluczowe do tego, żeby dowieść punkty albo jakiś sukces. Mieliśmy tam mnóstwo spektakularnych wydarzeń z pękniętą oponą w samochodzie Maxa Verstappena, z przestrzelonym dohamowaniem z Magic Button Lewisa Hamiltona, z Sebastianem Vettelem, który taranował Lewisa Hamiltona za samochodem bezpieczeństwa, z Valtterim Bottasem, który na ostatnich metrach wyprzedził Lance'a Strolla, który zdobył wtedy podium jeszcze dla Williamsa. No i oczywiście słynne starcie Maxa Verstappena z Danielem Ricciardo, po którym to starciu Red Bull jakby przytulił i wziął stronę Maxa Verstappena. Daniel Ricciardo wiedział, że to było nie fair i że to jest koniec jego przygody w Red Bullu. A teraz <laughs> przytuliłby miejsce w Red Bullu z pocałowaniem ręki, pierścienia i głębokim pokłonem. I kto wie, niewykluczone, że do ekipy Red Bulla trafi, tylko już w nieco innym charakterze. Skoro już mówię o Olim Bearmanie i Haasie, w Haasie zastąpi oczywiście Kevina Magnussena, który jako pierwszy kierowca w historii nazbierał 12 punktów karnych i moim zdaniem zasłużenie. Oczywiście ta ostatnia sytuacja z Monzy kontrowersyjna, no ale no niemiłosiernie przepałował to dohamowanie. No i ten kierowca ponosi po prostu odpowiedzialność. No wiem, że bardzo chciał, ale trochę przesadził, natomiast oczywiście no, taka kara jest brutalna. Ale jak się okazuje, i opisały to duńskie media, dlatego że tam się pojawił taki serial, nie wiedziałem, że w ogóle taki jest, nie wiem, czy wy wiedzieliście, czy nie, Dziecko Elity w Danii. No i tam było o rodzinie Verstappenów, i nie Verstappenów, o rano, o rodzinie Magnussenów oczywiście. Jan Magnussen, były już kierowca wyścigowy. Jan jeszcze jeździ, tam w długim dystansie się w Le Mans pojawia, czy już zawiesił ostatecznie karierę? Aż muszę sprawdzić. W każdym razie ma syna Kevina i ma syna Lukę. Luka ma 14 lat. Ściga się w kartingu. No i tam jest cała historia o tym, jak Jan Magnussen opowiada, że zaniedbał Kevina Magnussena, że tak go zostawił, że podróżował po świecie, że nie było go w ważnych momentach życia jego syna i z Luką chciał, żeby było trochę inaczej, ale że jest mu bardzo trudno, bo o ile Luka ma swojego trenera w kartingu, to jak ojciec Jan widzi, co się dzieje na torze, no to często interweniuje. Zamiast być ojcem, to też jest trenerem. Mówi, to powinieneś zrobić inaczej, tamto powinieneś zrobić inaczej. Klub zwariowanych rodziców, oszalałych rodziców, różnie się te kluby nazywają. No i trzeba, doradzam, w sensie doradzam. Jeśli macie pociechy, które uprawiają sport, naprawdę fajnie jest je wspierać i nie zawsze to jest związane z radami. Czasami trzeba przytulić, wesprzeć dobrym słowem, natchnąć dobrą energią i to jest najważniejsze. I w tym odcinku też były dwie takie sceny, nie widziałem, tylko przekazuję to, co duńskie media napisały, Że tam w jednym wyścigu ochrzanił mocno tego Luka, a w drugim go przytulił, po prostu był ojcem, przezwyciężył to wszystko i Luka potem to taki wzruszony opowiadał, że właśnie tego mu bardzo brakowało i to jest dla niego bardzo ważne, więc jeśli jesteście rodzicami, pamiętajcie o tym, bo to się może przydać. No to teraz o kolejnym młodym kierowcy, Antonelli. George Russell się o nim wypowiedział, chwaląc go bardzo. I powiedział jeszcze jedną ciekawą rzecz. Po pierwsze tak, albo masz prędkość, albo jej nie masz. A Kimi zdecydowanie ma prędkość, co udowodnił we wszystkich kategoriach, w których startował. Mówiąc o sobie, George Russell z kolei dodaje, nie sądzę, że dziś jestem szybszy pod względem czystego tempa niż byłem, gdy miałem 17 lat. Chodzi o to, że to surowe tempo, ten talent zostaje po prostu, a potem człowiek się uczy innych rzeczy, ustawienia samochodu, zarządzania oponami, jak się zachować w danej sytuacji. Natomiast taka czysta prędkość jest i ja, słuchajcie, pamiętam, że w świecie dziennikarskim, czy też w świecie sportowym, dwie takie postacie pamiętam. Kiedy trenowałem badmintona jeszcze w podstawówce, był taki chłopak, starszy ode mnie o kilka lat, Leszek Kowalewski, i z Leszkiem Kowalewskim było tak, że jak trener pokazywał jakieś ćwiczenie, to po prostu Leszek je od razu robił dobrze. Inni potrzebowali tam wprawy. Tu ustaw inaczej łokieć, tu kolano. A Leszek wchodził na kort i <laughs> robił to, co trener pokazywał. Ja to nazywam czystym talentem i uważam, że czysty talent potrafi zaoszczędzić czas, natomiast no nie jest tak, że ktoś nie może wypracować czegoś takiego samego. Mądra osoba, która ma talent, pracuje więcej i jest w stanie wznieść się zdecydowanie wyżej. To jeden taki przykład, a drugi Marek Sworowski, który był kiedyś dziennikarzem, obecnie pracuje w Porsche, czyli przeszedł na drugą stronę i zajmuje się marketingiem i komunikacją. Miał wrodzony talent za kierownicą. Po prostu wsiadał i był na torze, na zawodach dziennikarskich super szybki. No, są ludzie, którzy mają coś takiego, że po prostu od razu czują i Kimi Antonelli też to po prostu ma. Natomiast już wiedzą w Mercedesie i biorą na to poprawkę, że no, początek takiej kariery nigdy nie jest łatwy i <laughs> takie rozbite samochody będą się zdarzać. Pytanie do Antonellego, jak szybko jest się w stanie uczyć i wyciągać wnioski. No i słuchajcie, na koniec jeszcze właściwie dwie wiadomości. Alpine i Honda złamały zasady limitów budżetowych jednostek napędowych, bo tam są też nałożone na działy jednostek napędowych 90 chyba 5 milionów rocznie, tak, 95 milionów dolarów. Złamały regulamin, ale współpracują i no, pewnie to się będzie wiązać z jakimiś niewielkimi karami, kilkadziesiąt, może więcej niż 100 tysięcy dolarów kary ewentualnej. Natomiast warto pamiętać, że takie limity również są. Bardzo serdecznie zapraszam Was na weekend w Baku, bo wydaje mi się, że to są ciekawe weekendy. Dużo się dzieje, nawet jeśli w wyścigu Jest taki moment zastoju. To przychodzi zazwyczaj jakieś trzęsienie ziemi, kwalifikacje, sekcja zamkowa, gdzie jest super wąsko, gdzie bardzo łatwo popełnić błąd. Zakręty 90-stopniowe, gdzie przegrzewają się tylne opony, częste wyjazdy, wiatr, który daje się we znaki i jest dosyć późno jak na Azerbejdżan, to może mieć wpływ na powiewy wiatru. Wiemy, jak samochody Formuły 1 są czułe właśnie na te wszystkie powiewy. Ollie Bearman, Franco Colapinto, zapraszam serdecznie. A i pamiętajmy, że rekord prędkości Formuły 1 należy do Valtteriego Bottasa w Williamsie właśnie na torze w Baku. 366 przecinek coś, 2 chyba, jeśli dobrze pamiętam. No w każdym razie coś takiego. Czyli Williams ma tam jeszcze jakiś swój rekord. Trzymajcie się, miłego weekendu. Widzimy się i słyszymy w Viaplay, a potem oczywiście w niedzielę po wyścigu, bo w poniedziałek muszę poprowadzić audycję w radio, wyjątkowo w poniedziałek, a nie w czwartek w Radiu 357, więc po prostu muszę nagrać szybkie podsumowanie w niedzielę. Trzymajcie się, do zobaczenia i tam dawajcie znać w komentarzach, co tylko byście chcieli.